Moi drodzy, dzisiaj e, oprócz tego, że e, mamy sobotę, jest już godzina trzynasta trzydzieści. I to nie reklama pizzy, słuchajcie, ani pizzerii. Ja po prostu sobie urwałam taką dekturkę, ponieważ będę obierać grzybki. Zobaczcie, ile grzybków. Byliśmy dzisiaj razem z Grześkiem na grzybach. Przygotowałam miseczki. I tutaj mam jeszcze jedną reklamówkę maślaczków. A maślaczki będą do yy, marnowania. Oczywiście te mniejsze, bo te większe to myślę, że na jakiś sosik coś się wymyśli. Jeszcze chciałam Wam pokazać, że kupiłam, kupiłam, kupiliśmy wczoraj w Media Expercie taką, taki głośniczek tubę. Fajnie się prezentuje, stoi i naprawdę ma niesamowitą moc. Nie pamiętam, co to za nazwa, około czterysta złotych kosztowało i będzie nam służyło, umilało czas, jak coś robię w kuchni, czy ewentualnie jak robimy jakiegoś grilla. Dobra, zasiadam do tych moich grzybków. Będziemy obierać. Tutaj widzę kozaczek. Proszę bardzo, kolejny kozaczek. Strasznie duże te grzyby. I tutaj też kozak. Lubię tak podzielić, wiecie co, jak kozaki to kozaki, jak prawdziwki to prawdziwki. I później jak gotuję, to też osobno, żeby nie była mieszanka grzybów, tylko żeby mniej więcej były e, grzybki jednego rodzaju. A kozaczki łatwo poznać po tej śmiesznej nóżce. Czy mamy tu jeszcze jakiegoś kozaka? Oczywiście, że mamy. Dobra, działam. Mam nadzieję, że wystarczy mi czasu, żeby to dzisiaj wszystko ogarnąć. No dobrze, posegregowane. Zobaczcie, tutaj mam podgrzybki. Bynajmniej tak się u nas mówi na te grzybki. Kozaczki, sporo kozaczków dzisiaj. O matko, jeszcze jest tutaj odrobina jakiejś tam pozostałości z lasu. Dzisiaj dzień nie na prawdziwki, zobaczcie, tylko są dwie sztuki. Nie dwie sztuki, w sumie to cztery i piąty baby maluteńki. No nic, działamy. Najpierw kozaki, później podgrzybki, Boże, prawdziwki, a na końcu zrobię porządek z tymi podgrzybkami. Jak się ogarnę z tym tematem, to dopiero zacznę obierać maślaki. Wiecie sami, jak to jest z tymi maślakami. Rękawiczki lateksowe i wio, wszystko się ślizga, ale są pyszne, także warte tej pracy, którą się włoży w obieranie. Ale zanim, ale zanim, kochani, nalałam sobie tutaj cappuccino, troszeczkę mi brakło wody, więc dogotowałam z czajnika, dolewamy, bo y, ten temat grzybowy trzeba czymś przepić. Nie ma ostrości, jest, jest pyszna kawka. Ja tutaj sobie obrałam pomidorka bez skóry, może jeszcze dołożę jednego, bo jeszcze jakieś tam mamy pozostałości swoich pomidorków. Tutaj przygotowałam do picia herbatkę, Adusia bardzo lubi.
No i co? Bierzemy się za te grzybiory. Mm. Dzień dobry moi kochani, witajcie serdecznie. Dzisiaj jest niedziela, zaczynamy vloga, a Dusia huśta się na huśtawce podwyższonej.
Podwyższonej.
Tam w oddali widzicie, przybliżę się, pranie się suszy. Wczoraj nie zdążyło wyschnąć, mimo że się paliło w piecu. Postawiłam przy grzejniku, ale to nadal, słuchajcie, jest za mało. Właśnie rozpaliłam, słuchajcie, żeby było ciepło i żeby mi to pranie też doschło. E, tak, Adusia?
No.
Adusia się huśta, myśmy przed chwilą były w kościółku, wróciłyśmy i biorę się za gotowanie. Na szczęście wcześniej nastawiłam sobie, czyli przed wyjściem do kościoła, a jest godzina jedenasta, rosołek, także on już jest prawie, prawie gotowy. I już Wam pokazuję, co szykuję na obiad. Agary już strzelają. Tutaj nastawiłam wodę na makaron. Tutaj mamy rosołek. Sporo tego mięsa. Mam kurczaka takiego yy, wsiowego, że tak powiem. Także będzie fajny rosołek. Do tego dorzuciłam dwa udka yy, warzywa. Yy, przykrywam, niech się yy, długo, długo gotuje. Yy, dodałam kurkumę yy, dla podkręcenia pięknego kolorytu rosołu. Tutaj mam malinki świeżo ugotowane. Yy, także będziemy popijać dla zdrowotności. No i przyniosłam sobie ziemniaczki. Będę obierać na obiadek pyry, ziemniaki, jak to mówi, tak to mówi. Tu mam kapuczynko, zaraz sobie wypiję. Zamerdamy troszeczkę łyżeczką i miam, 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 słuchajcie, pyszota. No i jaka piękna pogoda tego październikowego dnia, niedzieli. O matko, ale wiecie, wiatr trochę i zimno. Ale słonko daje niesamowicie. Adusia idzie ze mną do sklepu. Dziecku się zachciało.
A mogę wziąć jakimś sprzętem?
Sprzętem, ale jakim sprzętem?
No tutaj jakiś
Tutaj mamy odrobinę kostki. Zapomniałam wam wczoraj pokazać. Grzegorz wykładał kostkę Agatce, żeby miała możliwość wjeżdżenia. O, zobaczcie. Wjechania do garażu i nie brudzenia kół. Ani też, wiecie, żeby się ta trawa nie zagniatała. Pop. No to weź sobie. No i jeszcze tutaj będzie kontynuował swoje poczynania. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I idziemy. Mam nadzieję, że nie zamarznę w samej tej bluzie. O, jak świeci. A mam na sobie takiego misia Agatki. Fajny ten misio. O, zobaczcie, jaki misio. Jaki misio. Narzuciłam na głowę. Słońce prześwietla. O, może teraz tak. Trochę duży ten gardziołek. Odsunięty. Kochani, jesteśmy już po obiedzie.
Zrobiłam pyszny rosołek. Na drugie danie było mięsko. Oczywiście z suróweczką, z marchewki z Thermomixa. Dawno jej nie robiłam. Tym bardziej, że robiliśmy z własnej marchewki, a nie z takiej kupionej w sklepie. To wiecie, całkiem inaczej ta marchewka smakuje. Boże, jak wieje. Trzeba było sobie jeszcze coś zarzucić. I ziemniaczki. No i było smaczne, pojedliśmy. A teraz pędzimy do sklepu, bo Ada chciała sobie kupić lizaka. W domu lizaka nie ma. No dobra, to idziemy do tego sklepu. A później, aha, jeszcze nastawiłam, wiecie co? Yy, włącz sobie, włącz. Nastawiłam sobie ciasto na yy, chałki, także za chwilkę będziemy piec chałki. No i tak to jest. Adusia już dawno dojechała do domu. Hulajnoga zostawiona, lizaki kupione, a ja idę. Ale wiecie co? Zacznę chodzić. Nie wiem, może nawet dzisiaj się ubiorę i pójdę sobie z zegarkiem. Jakieś dziesięć tysięcy kroków może bym zrobiła. Jeszcze te kwiaty trzymają się na parapetach, ale już, już prawie. Mam zamiar je ściąć i zostawić sobie korzenie, żeby je wykorzystać na wiosnę, wiecie, bo one się poodbijają i będą ponownie rosły. Tak było, słuchajcie, nie z tym kwiatem. Ten kwiat już jest dwuletni. Słuchajcie, w tamtym roku kwitł i w tym roku odbił się z korzonków i służył mi całe lato. Także dobry pomysł, żeby nie inwestować ponownie w kwiatki, wystarczy ściąć i jakoś je przetrzymać, słuchajcie, przez zimę. To do wyrwania, tutaj zetnę, zetnę. Nie ma co bez sensu wydawać pieniędzy, jeśli uda się je jakoś tam przetrzymać przez zimę, a mam taką letnią kuchnię, to jak najbardziej z tego skorzystam. Dzikie wino nabiera kolorów, także będę miała swoje Bieszczady tutaj za domem. A kurki czekają, patrzcie, patrzą na mnie. Może je wypuszczę, bo przecież tak im jest źle. Słonko bardzo świeci, także prosto mi w oczy, ale złapę jeszcze chwilę, przez chwilę odrobinę tej witaminy D. Wiecie co, troszeczkę się dzisiaj pomalowałam oczy, rzęsy i brwi. Nadal nie zakładam na siebie żadnego pudru, ani fluidu, ani żadnego tam, no nie ciapę tej buzi niczym. Ja uwielbiałam zawsze się malować, a tu guzik z tego, kochani. Mam w poniedziałek wizytę. Kurczę, swędzi to i ciągle mam tą wysypkę. Myślę, że jest to spowodowane, wiecie co, jedzeniem. Że albo mam jakąś skazę białkową, może przesadziłam z jakimiś, wiecie, mlecznymi rzeczami, albo od orzechów, bo tych orzechów teraz jem dużo. Ale wydaje mi się, że to się zaczęło zanim te orzechy spadały i za-, zanim zaczęłam je jeść. Naprawdę nie używam żadnych kosmetyków. Nawet kosmetyków, które mam do testowania.
W ramach współpracy. Tak po prostu muszę ten temat odłożyć na później, aż uporam się właśnie z tą yy, dręczącą mnie, słuchajcie, przypadłością. No nie wiem. Yy, zobaczymy, co jutro yy, pani dermatolog powie. Yy, czy trafię, bo to w takim jakimś, nie wiem, dziwnym tym miejscu, że nie wiem dokładnie, gdzie to się jedzie. Yy, I no i tyle, moi drodzy. Październik się zaczął. Zaczął się mega czas takiego, wiecie, uporządkowywania wszystkiego na podwórku. Trzeba powyrywać. Wczoraj poobrywałam wszystkie pomidory w folii, nawet te zielone. Zaraz wam pokażę, jak wygląda ogołocona folia z pomidorków. Mam nadzieję, liczę na to, że te pomidorki, tam część chociaż, chociaż część mi zczerwienieje, żebyśmy mogli je jeszcze jakoś wykorzystać. Wiem, że można z zielonych pomidorów robić surówkę, sałatkę, ale jakoś w tym roku nie mam na to ochoty. Mam tego Thermomixa, wiecie co, mnóstwo rzeczy, surówek można zrobić na świeżo, więc chyba nie ma sensu pakować tego wszystkiego w słoiki. A to wiecie, cukier, ocet, wszystko kosztuje, więc na bieżąco sobie po prostu będę robić nawet tą surówkę, którą dzisiaj robiłam z marchewki. To dosłownie wzięłam cztery czy pięć swoich marchewek, do tego cztery jabłuszka, odrobina oliwy i cztery sekundy. Ja miałam surówkę dla nas czterech osób. I jeszcze został naddatek, Adusia zjadła. I co jeszcze robimy? Muszę wszystkie kwiaty powyrywać, takie wiecie, te um, aksamitki, brakuje mi słów. Wyrwaliśmy kiedyś takie duże juki, ale one odrastają, będzie ciężko je wyplewić, jeśli chce się ich w ogóle pozbyć. Pamiętam, że był czas, że bardzo chciałam, żeby były, to jakoś nie chciały być, a jak teraz jest ich bardzo dużo, to nie mogę wyplewić, bo korzenie zostały, nie wyrwało się wszystko i odbijają się na bieżąco. Dobra, idę do domu, zobaczę, co tam się dzieje, czy moja chałka urosła na tyle, ciasto na chałkę, żebym mogła już uformować i ewentualnie wsadzić do piekarnika, bo bardzo mi się chce. Zjadłabym sobie chętnie z jakimś kakałem albo kawą zbożową. Takie jakieś mam, wiecie, jak jest trochę chłodniej, to już tak mi się chce jakichś takich smakołyków, a to nie jest skazane, bo wiadomo, że wszystko w tyłek włazi i proszę, Adusia nie schowała hulajnogi, ciekawe, kto ją później schowa. Ja tylko chodzę, słuchajcie, i zbieram wszystko. Jak nie rowery, jak nie hulajnogi, to jakieś inne pierdoły. I jeszcze wam pokażę, ile urwałam pomidorków tych zielonych i zobaczymy sukcesywnie, jak one będą mi tutaj czerwieniały w tej letniej, starej kuchni.
Jest okno, a pod oknem są pomidorki. Zobaczcie, tutaj mam część pomidorków, drugą część mam tutaj, a trzecią pod spodem. Tutaj są najbardziej zielone, tutaj takie, wiecie, różne i pomarańczowe i te są pyszne. Słuchajcie, w tym roku miałam, one się nazywały kubany, czy coś takiego, takie bardzo ciemne, ciemnozielonkawo, jakieś takie bordowe i były przepyszne, aczkolwiek nie było ich dużo na krzakach, więc nie wiem, postaram się w przyszłym sezonie też je wsadzić, bo bardzo, naprawdę bardzo mi smakowały. Jeszcze odrobina winogronu, bo jeszcze jest, jeszcze wisi. E, mam dwa rodzaje tego winogronu. Jeden to taki większy biały, a jeden mniejszy biały. O matko, jeszcze mi spadło. Ale to nic, urwiemy. Jeszcze jeden. Trzeba to jeść, bo za chwilę będzie jakiś mróz wypadnie i wszystko obmarznie. Nie, nie będzie się nadawało do niczego. Ciasto wyrosło, już jest prawie pełna forma. Wyłożymy sobie to za chwilę na blat i będziemy formować piękną chałkę. Tak przygotowane chałeczki lądują do piekarnika. Będę je piekła dwadzieścia pięć minut, także jeszcze chwilkę i będziemy mogli jeść. Są i chałki, zobaczcie, piękne, złociste. Mm. I płynie. I płynie sobie rzeka Mierzawa Wodogórska. Nie wiem, czy to widać.
Rybki, a nie.
Widać. Mm. A z drugiej strony? Może mnie jakieś auto nie przejedzie. A tu już tak spokojnie. Jak widzicie, wyszłam jednak na ten spacer. Włączyłam sobie w telefonie, bo mi się zegarek rozładował. Krokomierz. Idziemy z Krzyśkiem. Powoli już wracając, ciekawa jestem, ile tych kroków zrobiliśmy, a już się naprawdę zmęczyłam. Ale fajnie to wygląda. Dobra, idziemy.